Yo, w dzisiejszym filmie zagramy sobie MVP, czyli wyjątkowym zawodnikiem, który ma niepowtarzalny styl i spróbujemy sobie go mniej więcej odwzorować i zagrać fajne widowiskowe waleczki. Pamiętajcie zostawić lajka oraz suba. Jestem raperem, macie kanał Gofrez Muzyka. Zaczynamy walkę, spróbuję jak najbardziej ten styl odwzorować. <laughs> Danilow mnie nie lubi, ja wygrałem z nim chyba 500 walk już. Będziemy sobie takimi pojedynczymi atakami raszować. Dobra, już rozumiem jego zamiary. W stójce nigdy ze mną nie wygrał ten człowiek. A gramy naprawdę już sporo czasu. No i wiem, że on nic nie umie też. W sensie umie grać, ale jest niegroźny. Wiem o nim wszystko. Wstajemy. O kurde. No i jemu kondycja spada, bo jesteśmy pod klatką, tak to działa. Easy i na brzuch. No on tego nie opanuje, to się za dużo dzieje. Brzuch, łeb, łeb. Ach. Wszystko obronie, no jestem goatem, co możesz zrobić z tym? Zapraszam na plecki. Przecież to będzie knockout na brzuch. Choć kolan na łeb nie szczędzę. Uff. No rozczytany, no. No, no, no. Uuu. Taka beczka z oponenta. Okej. Nie trafiłem, nie trafiłem. To taka zagrywka, żeby myślał, że gubię się, a ja nie gubię się. O kurde. I misklika zrobiłem. W sensie nawet nie wiem, co się stało, ale już to naprawiamy. Zaczniemy sobie obrotóweczką na głowę i tak go skończymy. Co to <laughs> Zaskoczył mnie. Okej, rozcięty. Brzuch. Aj. Ale twardy jest ten ham. Przecież on naprawdę sporo dostaje. Bez gardy. I zamknięty pod siatką. Okej. Uniki na ogłuszeniu. Uuu. Kurde. Musimy to skończyć, bo to już jest przesada. Bomba. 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 Aha, wstajemy. Jest luzik, totalny luzik. Rywal jest troszeczkę niewygodny, ale tak już bywa. <laughs> Jeszcze ma dosiad. Spalaj. Unik. Ale wstałem i obrotóweczka. Aś. Aś. Twardy ma ten brzuch, może na głowę jednak woli.
Uff. Ej, to jest ostatnia runda, on jeszcze nie jest znokautowany. Wstyd. Ale teraz patrzcie ten fokus. Koniec zabaw. Koło łokieć. Francik. Obrotówka. Stoi dalej, no twardy ziomek, nie? Dawaj. Przecież to jest worek treningowy. Aha. Dobra, bijemy go. Nie można się tyle bawić, bo czas ucieka, tak? Dobra, jednak nie. No kończ się. Dziękuję. Joaquim Panderstan. Poprzedni rywal nie dał mi się w ogóle pobawić. Oby było lepiej. Bomba. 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 Au. As, as, as. As. Okej. Tego trzeba... Parterowicze. No skrętówkę mamy. To nie wiedziałem nawet. Aha. To jeszcze raz zapraszam do parteru, synku, to inaczej pogadamy. Albo już teraz go sobie zbijemy w parterze. W formie zemsty. Pał, pał, pał. Ach. As, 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 as. Paś, pach, pach, aś, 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 aś. Po co ci to było? Ja chcę cię i tak wzbić w stójce, więc musimy wstać niestety. Bez gardy. Nach, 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 san. To było AI, ja stoję i się trzymam świetnie jak coś. O. Dwa razy mnie na to się nie da złapać. No niestety ja myślę, synku. Ja naprawdę myślę. Kończymy tą zabawę. Dobranoc. Ruslik 1331. Z Ruslikiem parę razy przegrałem. Znaczy więcej wygrałem, wiadomo, ale on jest w stanie mnie tam pierdolnąć trochę. Ale my bierzemy MVP i dalej będziemy sobie tańczyć i kolanować i... No i loda może zrobić, tak szczerze. Dobra, mamy go. GSP wziął jeszcze kondom. Bardzo twarda postać. Ale my się nie zastraszymy, mnie się nie da zastraszyć. Pyk. Za Polskę walczącą. O i w łeb. Obroniłem. Za Polskę walczącą w ogóle co ja gadam? Kolano. Brzuch, brok, pał, pał. Au.
Ej, on zaraz mu ten brzuszek... Przecież go boli brzuszek, ja to widzę. Uuu. Rolnik. Przecież to jest koniec. Nach, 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 nach. Kończymy zabawę, rolnik. Weźcie sobie quitnij z gierki, bo to wstyd. <laughs> Kiedyś taki dobry był. O. Kurde, ale film muszę nagrać, muszę się quitować. <laughs> Mamy finał z Bartek... Oj. Dobrze, że te walki pierwsze tak potrwały, to z 8 minut będzie chociaż. Jak to jest finał, to ja to muszę... Chyba będzie 8 minut. Będę przedłużał walkę na siłę. Jak coś się steka, to za $200. Bo... Okej, agresywnie. I Bartek jest przerażony. Bartek na pewno mnie zna. Pyk. O kur... Pyk. My kulturalnie z dystansikiem sobie podejdziemy do walki. Mało overhandów bije. O! <laughs> Bartek już się pogubił, a początek walki jest. No debil. Bartuś, Bartuś, czy może Bartłomiej? Uuu. Kolano na kolano, ale moje było latające. Ja chcę mu brzuch rozwalić. Patrzcie to, bez gardy. <laughs> On sobie myśli, nie dam się sprowokować. Work, work, okej. I'm work. Bomba, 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 bomba. I wszystko wchodzi, on jest upośledzony, no. Bomba, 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 pał. Kurde, to jest finał już. Pomyślcie, że on w ogóle pokonał kogokolwiek, to jest wstyd. Bomba. Oj. Au, kręgosłup. O kurde. Ach. Wstajemy. Dobrze, Bartku, że nie wykorzystałeś sytuacji. Boisz się parteru. Słusznie. Aj. Uuu. Wiecie, że ja tu widzę knockout? Bartuś! Bartek! Nie jesteś zły. Jesteś wyjątkowy, Bartku. Dawno nikogo tak nie widziałem. Och. Uff. Naprawdę, nie wiem, co z tą zrobić, no.
I co teraz? Postoimy sobie. Damy mu uderzyć mnie. Niech. Patrzcie, co zrobimy, taki żart. Nie trafiłem. Trafiłem. Jeszcze raz. Nie trafiłem. Trafiłem. To jest taka pułapka na idiotów, którzy nie ogarniają dystansu. Jeszcze raz. Przestrzelone, on myśli, o, uderzę go. Oło. I umiera. Jaki ty. W każdym razie dzięki za oglądanie materiału wideo. Miło było mi, zostawcie lajka, suba. Dajcie znać może jaką postać bym przetestować czy coś. A ja pa.